Dzień dobry. Na dzisiejsze zajęcia zaplanowałam również kwiaty <clears throat> i dzisiaj pokażę Państwu, jak wykonać goździka. Do tego celu potrzebujemy jednego większego kwadratu innego jakiegoś koloru, koloru goździka i takiej samej wielkości kwadratu koloru zielonego. Potrzebujemy jeszcze kleju, mniejszego kwadratu bądź mniejszy kawałek kartki, z którego będziemy wycinać listki, taśma florystyczna, nożyczki i patyk jakiejś długości, na którym osadzimy nasz kwiat. A więc rozpoczynamy <clears throat> od kwiatu. Bierzemy kartkę i kartkę kwadratową składamy na połowę, czyli na książkę. Otwieramy, obracamy i następnie drugi raz składamy na książeczkę. Otwieramy i teraz będziemy wykonywali złożenie <clears throat> w ten sposób, że wszystkie cztery rogi, wierzchołki będziemy składali do środka. Odwracamy też teraz naszą karteczkę na drugą stronę i składamy na połowę.
Następnie jeszcze raz składamy na połowę. Wkładamy w dalszej części wkładamy palec i przenosimy w lewą stronę, rozpłaszczając na trójkącik. Mamy jeden trójkącik, obracamy i teraz odwrotnie. Przenosimy w prawą stronę i rozgniatamy na trójkącik. I mamy bazę podwójny trójkąt, tylko troszkę odwrotnie jak gdyby. Następnie składamy, chwytając za prawy wierzchołek, do górnego wierzchołka wzdłuż linii środkowej. I to samo z lewym. Obracamy i to samo robimy po drugiej stronie. Wzdłuż linii środkowej ciągniemy prawy wierzchołek do czubka i lewy. Kartka się zrobiła już taka grubsza, <clears throat> a będzie jeszcze grubsza, ponieważ teraz robimy bazę lody od dołu, od złączenia kartki. Tu mamy górę, tu mamy dół, gdzie są wszystkie złączone. Zwijamy naszą karteczkę znowu od dołu, tworząc bazę lody. Z prawej strony kartka jest gruba, już jest gorzej na niej pracować. Z lewej i znowu to samo po drugiej stronie.
I mamy bazę, latawiec, albo jak to woli, lody. Następnie bierzemy nożyczki i ścinamy ten cały trójkąt. Rozkładamy to, co przed chwilą złożyliśmy. Rozwijamy delikatnie. I proszę popatrzeć, jaki piękny nam kwiat wyszedł. Ale żeby był jeszcze piękniejszy, to my go zaraz wykończymy. Robimy główkę goździkowi od spodu, taką, i w tym celu potrzebujemy zielonej kartki. Następnie, podobnie jak poprzednio, składamy albo na połowę, albo na chusteczkę. Może na chusteczkę. Dwa razy. I dwa. Otwieramy i podobnie jak przed chwilą, wszystkie cztery rogi składamy do środeczka, czyli tak zwana baza koperta. Obracamy na plecki i ponownie wszystkie cztery rogi składamy do środka.
Czyli zmniejszamy naszą kopertę. Ponownie odwracamy na plecki i jeszcze raz wszystkie cztery rogi do środeczka. Następnie odwracamy z powrotem <clears throat> i już mamy w ten sposób złożone. Teraz odwracamy na tą stronę i składamy cztery rogi, albo już tak bliżej. Zaginamy je po prostu delikatnie do góry. Następnie od spodu staramy się wyciągnąć, wywinąć troszeczkę delikatnie karteczkę. Delikatnie, tak jak nam się uda, bo papier jest naprawdę sztywny <clears throat> i ciężko się to robi. Palcem tu przytrzymujemy i troszeczkę do góry wyciągamy. I ostatni.
I następnie będziemy mocować do naszego goździka spód. W tym celu proponuję nakleić w 4 miejscach taśmę dwustronną na tej płaskiej powierzchni. I zanim pozbędziemy się papieru, to trzeba tu delikatnie zrobić dziurkę, żeby przebić się potem z patyczkiem. Delikatną dziurkę. Następnie pozbywamy się osłony z taśmy. Taśma ma to do siebie, że jak nie trzeba, to ona nam się odkleja błyskawicznie. A jak potrzebujemy, to <clears throat> trzeba się pomęczyć. Bierzemy nasz goździk, spód i przykładamy środek do środka.
I mamy zamontowany spód. Następnie potrzebujemy patyczka, taśmy. Ja dzisiaj wykorzystam taśmę florystyczną. No i tak jak wcześniej mówiłam, karteczki. Mam kartkę koloru zielonego, z której zrobię wachlarz. Goździk ma wąskie listki, nie za długie, nie za krótkie. A więc wykonujemy wachlarzyk. Następnie nadajemy kształt listków, takich węższych. Obcinamy z jednej strony, z drugiej strony. I dobrze by było do końca nie przeciąć, bo wtedy łatwiej nam będzie może te listki przyklejać. Sprawdzamy. Ten był taki węższy, mi się nie przeciął. Końcówkę zostawiam nierozciętą. Wygląda to w ten sposób. To jest pojedynczy. Tu są podwójne. I tu są podwójne. Na listki na dół właśnie proponuję nakleić kawałeczek taśmy. Nie wiem, 3-4 listki. Tak, żebyśmy mogli później przykleić do patyczka. Chyba za długi.
Wyżej zetnę zaraz. I jeszcze dwa. Za długi. I cztery. I bierzemy. Odklejamy może taśmy. Bierzemy patyczek, taśmę florystyczną. Rozpoczynamy. Żeby wkleić to, musimy najpierw owinąć patyczek. Taśma florystyczna ładnie nam się okleja. Odrywamy i w tym miejscu przyklejam sobie dwa listki i one mi fajnie owijają boki. Później sobie te listki podkręcimy. Następnie właśnie na te listki, od tych listków zaczynam dalej owijanie.
Ponieważ przygotowałam sobie 4, więc ponownie obrywam taśmę, odklejam osłonkę. <clears throat> I przyklejam listki. I ponownie biorę taśmę. Coś mi się tu niewygodnie zrobiło. Taśmę trzeba czasami naciągnąć, by ona się trzymała. Następne dwa listki. I ponownie taśma. I ostatnie listki, które przygotowałam. I zakończamy oczywiście taśmą. Wykończamy dół.
Listki sobie wywiniemy pod koniec. Teraz zamocujemy patyczek do kwiatka naszego. Poprzednio zrobiliśmy dziurkę, a więc staramy się wbić w tą dziurkę. Jeśli za mała, to można ją troszkę powiększyć, tak, żeby przejść przez środek kwiatka. Mi się udało. Następnie, żeby nie było właśnie widać tego patyczka tu w środku, smaruję klejem środeczek. I po prostu skleję. Muszę chwilę przytrzymać, żeby dobrze się skleiło, żeby chwycił klej. Kwiaty takie możemy wykonać z dziećmi, możemy wykonać w szkole. <clears throat> Wykorzystujemy do tego papier ozdobny, papier ksero, gotowe kwadraty. Możemy przygotować samodzielnie kwadraty, znaleźć odpowiedni papier, dopasować. No i delikatnie na koniec sobie podwijamy listki goździków, bo one są takie jakby ciutkę podkręcone. Listki nam się rozłożyły na dwie strony pięknie. Tu nawet jeden mocniej się zakręcił. I właśnie wykonaliśmy goździka. Tak wygląda nasz goździk. Do kolekcji. Dziękuję bardzo.